To co, Mateusz, wypisujemy to indywidualne ubezpieczenie na życie? Jeżeli Twoim celem jest zabezpieczenie Twojej rodziny na wypadek Twojej śmierci, aby nie spłacała po Tobie kredytu hipotecznego, to suma ubezpieczenia musi być dokładnie taka, jaki jest zadłużenie w banku, a okres obowiązywania polisy dokładnie taki, na jaki czas wziąłeś ten kredyt. Wziąłem kredytu 400 tysięcy i na 30 lat. Okej, to robimy ubezpieczenie terminowe czy kapitałowe? A jaka to jest różnica? W terminowym płacisz jedynie za ochronę. Jeżeli nie umrzesz, to składki, które wpłaciłeś, spadają. Natomiast w kapitałowym, jeżeli nie umrzesz, to wszystkie składki, które wpłaciłeś, na koniec są Ci zwracane, plus dodatkowo zysk. Wow! To jasne, że kapitałowe. Okej, ale to będzie kilkukrotnie droższe niż terminowe. To nie, wiesz, dopiero wzięliśmy kredyt, mamy jeszcze dużo wydatków z urządzeniem tego mieszkania, to zróbmy w takim razie terminowe. Okej, to będzie koszt 104 zł. Kurczę, dalej dużo. Mateusz, nie dałoby się trochę taniej? Zróbmy w takim razie ubezpieczenie z malejącą sumą ubezpieczenia. Suma, na którą będziesz chroniony, będzie dokładnie taka, ile wynosi zadłużenie z tytułu Twojego kredytu hipotecznego. I wtedy bez względu kiedy umrzesz, rodzina Twoja otrzyma dokładnie taką kwotę, ile będzie musiała spłacić, oddać do banku, żeby rozstać się z Twoim kredytem. Dla Ciebie za takie ubezpieczenie składka wyniesie 55 zł. No i rewelacja! Mateusz, Ty to jesteś petarda, po prostu rewelacja.